Przez wiele lat szukałam sposobu, jak naturalnie, prosto, a jednocześnie wielce indywidualnie skonstruować pewną metodę, która dałaby każdemu człowiekowi dostęp do jego zasobów, do jego silnych stron, do tego, w jaki sposób może działać, jak przejawia się jego osobowość, jakie tożsamości przyjmuje i w jakich sytuacjach, jak również czy naprawdę podąża za sobą, czy zna swoje pasje, czy z nich korzysta, czy tylko powiela coś, co mu kazali i powiedzieli, że w życiu jest ważne. Dlatego powstał projekt, który nazwałam Dynamiczne Matryce Tworzenia. Jest to sposób, w który każda osoba dzięki pracy na ruchomych matrycach będzie mogła przyjrzeć się naprawdę własnemu życiu, wewnętrznym potencjałom oraz temu, co jest do uzdrowienia, temu, co jest do nauczenia, temu, co jest do oczyszczenia. Po co? Ano po to, żeby mógł dla siebie wybrać w zgodzie ze sobą. Bo tylko wtedy, kiedy znasz siebie, rozumiesz, co tam jest, jaki jestem, kiedy jestem, jak czuję, jak reaguję, jak tworzę, jak bywam w relacjach z ludźmi, dopiero wtedy na tym możesz zasadzić swój osobisty sukces. Dlatego dynamiczne matryce tworzenia są projektem, który połączył wiele dziedzin, dając jasną i czytelną informację, z którą ty, idąc przez świat, masz go bardzo otwartym dla siebie.